Jesteśmy wciąż w blaskach Bożego Narodzenia. W naszej polskiej tradycji wiary pochylamy się przed tą tajemnicą bliskości Boga, przywołujemy ją śpiewem kolęd aż do 2 lutego, do ofiarowania Pańskiego. W modlitwie różańcowej, co jest niezwykłe, my sami w sposób duchowy rodzimy Jezusa, niosąc Jego czułą i niewinną obecność do naszych domów. Tyle jest w nas troski, błagania o pomoc, o przemianę dla naszych bliskich, krewnych. Maryja jest z nami w tej modlitwie, a my uwielbiamy ją, uwielbiamy to, co Pan w niej uczynił. Podziwiamy dobroć Boga, ale też chylimy nasze czoło przed zgodą i oddaniem się Jemu, jaka jaśnieje w Matce Pana. I wciąż uczymy się ufać, nie wymuszać Bożej interwencji, ale poddawać się Bożemu prowadzeniu. Spokojny, codzienny szept modlitwy usposabia nas do wyciszenia, do zostawienia lęków, pytajników i niepewności. Maryjo, pomagaj nam adorować ten Twój skarb Jezusa, trwać na ufnym wołaniu i zapatrzeniu w Niego. Duchem stajemy przed cudownym obrazem na Jasnej Górze, bo tutaj, w tylu mszach świętych codziennie sprawowanych, również w codziennym popołudniowym różańcu, doświadczamy bliskości Boga, którego niesie nam Matka.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Na początku, teraz i zawsze, i wieki wieków. Amen. O mój Jezu,